Jest to gra bardzo niezwykła, nie do jakiej publiczność przywykła. Fabuła jest na trzydzieści godzin unikalna, skomplikowana, do przemyśleń niebanalna. Aktywności pobocznych za wiele nie ma, chociaż w opcjonalnych bossów obrodziła ziemia. Pierwsze dwa akty są doskonałe. Niestety trzeci jest zawartością nieskalane. Grafika ma specyficzną kreskę i tematykę. Wizję artystyczną, spójną stylistykę. Stwory są dziwne, intrygujące, czasami wyglądem zniechęcające. Walka jest dosyć trudna, ciężka. Blokowanie i parowanie zaprowadzi cię do zwycięstwa. Zbieramy tonę dodatkowych umiejętności, a w walce wykazujemy swoje zręczności. Muzyka jest nieskazitelna, dla ucha bardzo przyjemna. Idealnie komponuje się ze stylem artystycznym. Powinna być nagrodzona Oscarem muzycznym. Produkcja ta sprawiła sporo zamieszania. Na rynku gier jako perełka postrzegana. Zasługuje na nagrodę roku gry. Każdy inny wydawca z niepewności drży. Czy ich produkcja się przebije? Ale ekspedycja wszystkich rozbije. Wystawiam grze ocenę pięć na pięć, bo do grania mam ciągle chęć. Jak robić gry, twórcy postawili drogowskaz dla tych, co przyjdą po nas.